Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie dostałem list priorytetowy od Krystiana, w którym mamy w środku tak. Wszystko? Nie. Co tu jest? Kolejny kod. Czy nie widzę, że mi kod z Pepsi przesłałeś w formie takiej po prostu. Okej. Co my tu mamy? Oho. Masz twoje czterdzieści dwa złote na figurkę Sniviego i sześć boosterów. Przypomnienie, co masz mi wysłać. sześć boosterów, figurkę Snivy, osiemdziesiąt cztery karty za naklejki, sześćdziesiąt za kody, dwa Roxy, Snorlax, trzydzieści cztery. Yy, coś, Murkrow, aha. Tak, za Roxy foliki zapłaciłem, dziesięć foliek, elektryczna energia z naklejką Pikachu z twoim autografem, ewentualnie jakieś gratisy, pozdrów swoją siostrę, co tak ładnie rysuje, i brata, który kupił sobie booster. Kris osiemnaście. Okej. <clears throat> Okay. Tu mamy... O, super. Do Hikomikosa od Kris. Jej. Mamy tu jakoś nak- jakieś naklejki, generator X, na który już nie mogę patrzeć. Uper niby holo, to z podróbki jakiejś oraz kasa. Unboxing kasy. Mm. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Ło! czterdzieści dwa złote. Więc się wszystko zgadza, tak jak należy. Można jedynie sobie pokręcić monetą, a to nie ma żadnego sensu. Eee, <clears throat> dzięki Kris. Przesyłka do Ciebie będzie wysłana już w przyszłym tygodniu. Tak, w przyszłym tygodniu, najprawdopodobniej w piątek. Zapraszam, można kupować boosterki u mnie w cenie cztery pięćdziesiąt za booster z serii Diament i Perła. Jest ich dużo, jak widzicie, każdy chce ode mnie kupować i mieć z tej serii. Jak i również karty Pokémon Black and White dwa po koreańsku. Też bardzo będę musiał zamówić drugi raz, ponieważ bardzo dużo osób do mnie pisało odnośnie tych boosterków. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu na Facebook, Twitter i Google plus oraz na hikomikos kropka weebly kropka com. No to tyle, na razie.